Dzień dobry Państwu, witam na konferencji prasowej po meczu Pucharu Polski. Wynik trzy do dwóch dla drużyny Stali Mielec i to Stal Mielec zagra dalej w Final Four właśnie tego pucharu. Od prawej strony trener drużyny gospodarzy Marcin Dawidziak, Marcin Warchoł, zawodnik drużyny gospodarzy, bramkarz drużyny gości Marcin Kowalski i Tomasz Skowron, trener drużyny gości.
Marcin Kowalski.
Bardzo proszę trenera drużyny gości o komentarz po tym spotkaniu.
Cieszę się ze, ze zwycięstwa, tym bardziej, że przyjechaliśmy tutaj eksperymentalnym, młodszym składem niż tydzień temu. Pamiętajmy, że tydzień temu mieliśmy tutaj rozgrywki ligowe również z drużyną SPAR Łańcut. Że cieszę się ze zwycięstwa, ponieważ założenia taktyczne przed spotkaniem zostały w pełni zrealizowane. Od początku to nasza drużyna w sumie narzuciła swój styl gry. Prowadziliśmy do połowy jeden zero, później dwie kolejne bramki strzelone przez naszą drużynę. No i nic, ręce same składają się do oklasków i naprawdę brawa jeszcze raz tutaj dla, dla naszej drużyny, a drużyna gospodarzy musi, musi jeszcze nabrać tego doświadczenia na pewno, bo ciężko jest y, grać futsalowo, jeżeli y, wchodzą zawodnicy z trawy. No i dlatego potrzebują jeszcze dużo czasu, także, także tutaj tak myślę, że, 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 żebyście się tutaj panowie nie, nie załamywali, bo, bo wiem, że i tak tutaj będziecie rywalizować na, na poziomie w tych rozgrywkach. Także, także dziękuję.
Dziękuję bardzo. Trener drużyny gospodarzy Marcin Dawidziak.
No na pewno y, chcieliśmy wygrać ten mecz. <clears throat> Nie udało nam się to. Y, graliśmy strasznie niedokładnie przy wyprowadzaniu kontr. Drugie, trzecie podanie kończyło się autem. Nie potrafiliśmy skupić się przy dosyć prostych podaniach. Nie wiem dlaczego. Taki dziwny mecz. Też jak mieliśmy już sytuacje dogodne do strzału i strzał leciał dosyć mocno, w miarę precyzyjnie w światło bramki, to był bramkarz lub jeden z zawodników gospoda- gości ślizgami wybijali piłkę. Przegrywaliśmy wtedy jeden zero i mieliśmy taki okres gry, w którym zdominowaliśmy przeciwnika i nie chciała piłka wpaść do bramki. Na pewno rywale dobrze rozegrali atak pozycyjny. Gdy mieli piłkę przy nodze, dobrze pokazywali się. Widać, że grają kilka dobrych lat ze sobą i widać było doświadczenie i zgranie. Nam tego troszkę jeszcze brakuje, na pewno zgrania nam brakuje. Będziemy musieli popracować w tym elemencie gry.
Szkoda, że bramka nie padła na jeden jeden. Mieliśmy kilka sytuacji dogodnych. Nie chciała wpaść. Jakby wpadła, może było inaczej. Gratuluję przy-, przeciwnikom yy, awansu. My będziemy walczyć i starać się wygrywać mecze ligowe tu w Łańcucie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Spora zasługa tego wyniku w rękach bramkarza drużyny gości, Marcin Kowalski. Jak to wyglądało z Twojej perspektywy? No koledzy chyba postawią Tobie duże piwo.
No, to nie można tak wszystkiego mi zawdzięczać, bo tutaj Tomek tak samo i cała drużyna walczyła jeden za wszystkich, wszyscy za jednego, także to, to nie bronię sam i wszyscy atakują, wszyscy bronią, więc cieszymy się ze zwycięstwa. Wiadomo, szkoda, że, że brakło tych trzydziestu sekund, żeby zakończyć z czystym kontem, ale nic.
Marcin Warchoł, zawodnik drużyny gospodarzy. Czego zabrakło Twoim zdaniem w tym spotkaniu?
Myślę, że przede wszystkim dokładności. Tutaj mieliśmy sporo sytuacji, przy którym gdzieś przy lepszym wykończeniu można było tą bramkę strzelić i tutaj też indywidualne jakieś tam zachowanie w sytuacjach podbramkowych i mieliśmy taki okres w sumie przewagi tam gdzieś od dwudziestej minuty do trzydziestej chyba, no ale ta piłka jakoś tam nie chciała wpaść do tej bramki. No a goście zasłużenie, myślę, chyba wygrali, bo grali dość mądrze i, i widać, że tak jak tutaj trener powiedział, już dość tam długo ze sobą grają. No a nam jeszcze tej właśnie takiego doświadczenia futsalowego brakuje, myślę. No ale myślę, że z czasem może być tylko lepiej, także nie ma co się załamywać i, i głowa do góry i będziemy grać dalej.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania do zawodników bądź trenerów? Jeżeli nie ma, to dziękuję bardzo serdecznie zawodnikom, trenerom i dziękuję Państwu również za obecność.
Dziękuję.